Siemaneczko widzowie, jeśli chcecie mieć cheaty do 99 dni w lesie, to tak, wbijacie sobie na Aquaa Drop, link w opisie i w komentarzu. Macie tutaj różne, na przykład Grim Client, jak mieć za darmo, free gierki na Hydra, więc tak. No i tutaj macie 90 dni w lesie. Wchodzicie sobie na to, to jest taki nasz launcher. Download Solara, ja już mam pobrany. Włączcie sobie tego antywirusa, jak macie, bo to będzie wykrywało. Wchodzicie sobie w klucz, tutaj klikacie i będziecie mieć pokazany. Później tak wchodzicie, jakby jak wam się pobierze już ta Solara, odpalacie. To jest to Bootstrapper. Kiedy wam się już odpali, to będziecie mieć coś takiego. Będziecie mieć tutaj czerwone, jakby czerwone kółeczko, czyli że nie jest odpalone, więc musicie sobie to kliknąć. Ja już mam odpalone. Wchodzicie sobie do takiej rundy. Czekajcie. Dajcie na jakie chcecie, możecie grać z znajomymi. I żeby już odpalić tego cheata, to musicie być po prostu w rundzie. Dobra, no i tak jesteście. Dobra. Odpaliły wam się właśnie cheaty. No i tak, macie tutaj wszystkie cheaty. Czyli macie na przykład bring stuff. Możecie sobie wybrać, co chcecie. Paliwo, przynieść paliwo. Od razu wam się tu wszystko. Drzewa. Bo sobie tu ogólnie ustawiacie, co chcecie. I dajcie sobie przynieść drewno i ładuje wam się całe drewienko. Sami widzicie. Możecie się teleportować do dziecka na przykład, albo do struktury, albo po prostu tu i jesteście w ognisku. Możecie, jeśli dobrze pamiętam, to było tu. Nie, to było gdzieś. Możecie latać. Fly. Tu jest to. I możecie sobie normalnie latać. Czyli po prostu możecie trochę szybciej i sobie latacie. Odkrywacie teren. Jak już na przykład macie odkryty teren, możecie właśnie też tak szybko ten.
No i dobra. Wchodzicie sobie na przykład main, bring stuff. Tu macie u góry. Bring stuff. Przynieść drewno. Tylko musicie, jak tutaj pisze exploring, musicie jakby zeksplorować całą mapę. Możecie wszystko. Jakieś itemy kultystów możecie tepnąć. Wszystko normalnie, co chcecie. Możecie na przykład, tutaj sobie wybieracie, co chcecie. Paliwo na przykład. Możecie na przykład same te drzewo, paliwko, jedzenie. O, na przykład bandaż. Wszystko, co będziecie chcieli. Na przykład tu macie zbroję, Iron Body. No po prostu wszystko, co chcecie, możecie. No i to by było na tyle. Ja już będę się żegnał. Życzę wam miłego cheatowania. Jutro prawdopodobnie wleci kolejny odcinek z Steal a Brainrot, cheaty, albo z czego, piszcie po prostu w komentarzu, z czego też chcecie, a ja się dostosuję do was i wam nagram odcinek. To by było na tyle. Siemka.